Największe zastrzeżenia mamy do tego, że ta ustawa będzie barierą rozwoju polskiego internetu. To jest po pierwsze. Po drugie, że wprowadzi na polski rynek internetowy nierówność podmiotów, preferując podmioty zagraniczne. I po trzecie, że będzie źródłem różnych absurdów, każąc się na przykład rejestrować w Krajowej Radzie Radiofonii i Telewizji podmiotom, które de facto nie są profesjonalnymi podmiotami świadczącymi w internecie usługę video on demand. To jest budowa, rozbudowa administracji, która jest polską plagą i której administracja nie potrafi opanować. Dla firm większych, zasobniejszych to jest przeprowadzka za granicę, a dla wielu firm małych, w tym też tak zwanych startupów, czyli tych, którzy zaczynają, to jest po prostu zastanowienie się, czy warto w tej dziedzinie w ogóle rozpoczynać działalność gospodarczą. W moim przekonaniu nie można mówić o złej woli rządu. Rząd chciał wprowadzić implementację dyrektywy unijnej, a zrobił to w taki, a nie inny sposób. Myślę, że na chybcika, zbyt szybko i w związku z tym wprowadzono takie regulacje, o konsekwencjach których, nad konsekwencjami których poważnie się nie zastanawiano. Więc po prostu ja uważam, że to jest kiks legislacyjny, że nie ma tutaj złej woli.